Ależ piękne niebo z rana. Może go przyświecę. Widać. Ale bryła. No powiem wam, że jak takie będą grzyby, no to spójrzcie, jaki grzybek. No i chciałem bańki, no to mam bańki. No popatrzcie. Popatrzcie, jakie grzyby. Tu jest kolejna taka bańka i tu same, każdy jeden taki. No patrzcie tylko na to. <laughs> Tu jest, nie no ten to, o, ale tego tu już wezmę, tam są mniejsze. No popatrzcie, ale z, zaraz wam pokażę najpiękniejszego. No ten to jest po prostu malowany. Tu jest obok jeszcze. Tu jest taki. No wręcz jest nadziemsko cudny. No ale ten to już przechodzi wszelakie pojęcie. Ależ te grzyby są na... Tam jeszcze widzę. Ojej, tutaj jest tych grzybków. No ale ten to jest perełka wśród borowików. Taki wygląd. Jeszcze nic nie naruszony. Zapewne zdrowy. Zabieram się za to cudo. No dosłownie. Nie wiem, jak go tutaj... O, mam go. A nie, tamten osobno jednak rósł. No ale spójrzcie na tego, no. Tu kolejny, no ale tam z tyłu w kadrze już widzicie. Zobaczcie, jaka czwóreczka. Tu obok dwójeczka. No po prostu to tak sypie, że to jest jakieś naprawdę już magia w tym wszystkim. No ale popatrzcie na to, no, no po prostu tego to nawet nie ma w żadnych podręcznikach pokazanych takich rzeczy. No coś pięknego. A tu patrzcie, jaką bryłę. No przecież on jest nieprawdopodobny. No patrzcie, on mi w całej dłoni leży. Ależ grzyb. Patrzcie, tu jest taki byczek. Tu jest taki byczek. Ja ich nie będę zrywać, tych, które za chwilkę pokażę, bo sobie zrobię zdjęcie. Ależ cudowny. No ale patrzcie na tego, jakie kolory. No ale spójrzcie na to. No popatrzcie tylko, one lśnią jak milion dolarów. No jaka grupka tutaj. I do tego jeszcze tu taki jeden się odłączył. No ale tu ten widok to jest po prostu no coś pięknego.
No przecież taka piąteczka tutaj. No, dziękuję, cześć, jak to się mówi. No zrobiły mi ten sobotni poranek, jak nie wiem co, no jak to wygląda. No dosłownie brakuje jeszcze jednego i by było jak szóstka w totka. No ale taka piąteczka, że no normalnie wyrwało mnie tutaj. Tu są grzyby, no popatrzcie, co tylko tu się dzieje. Co tu się dzieje. Ja na końcu, ja je tu wyzbieram wszystkie wokoło. I na końcu wam pokażę ich całą ilość. No po prostu tutaj jest grzyb za grzybem. Patrzcie, dosłownie pyk, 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 wystrzelane jeden za drugim. Popatrzcie tylko w tym słońcu. No to ja tu to nawet nie będę zostawiał jakiegokolwiek komentarza pod tym grzybem. Ależ cudo. Ja go zerwę już tutaj. Ależ grzybek piękny. No i popatrzcie, to tak jest. Tym się dopiero zachwycałem. Tu jest jeden ładniejszy od drugiego. Popatrzcie, tutaj w mchu jest taki. Kolejny przepiękny. No ale popatrzcie również na tego. No to jest poezja dla oczu. To jest dosłownie poezja dla oczu. Ależ grzyby. Zaraz jeszcze tamtego dołączę. No powiem wam, że dla mnie to jest widok. Nie wiem nawet do czego to przyrównać. No jak dla jakiegoś wędkarza wyciągnięcie suma dwuipółmetrowego. To takim dla mnie tutaj bogactwem jest ten koszyk grzybków. No i naprawdę przecudowne te grzyby. No i tylko wam go szybciutko. Oj, tutaj to ciężko muszę ułamać, żeby jego... Patrzcie, jak go aż się obniżyła ta gałązka. Ależ grzyb kolejny przepiękny. Oj, no tylko patrzcie na niego. On tu w gałęziach jaki się schował. Kolejny z piękności. O, tu nie, nie jeden jest. No spójrzcie tylko, jaki borowik. No kurczę, no coś pięknego.
Cudo. Ale jak najbardziej są to prawdziwki. Oj, ten jaki. Ależ twardy, dosłownie. Ciężko go. Ależ grzyb, no popatrzcie. Tylko tutaj ze mną. No naprawdę nie wiem, czy to kamera oddaje, ale te kapelusze to mają takie wręcz złote. Ten akurat. No tak jak i tamten. Ależ grzyby. No powiem wam, i to tak fajnie. Taka tutaj grupka ich. No tutaj to jest ich. Jest ich po prostu jeden za drugim. Ale jak one wyglądają. Ja zaraz zbiorę je wszystkie na kubkę. To nawet policzę. Ale cóż tu liczyć. Jak tu widać, no po prostu jest grzybek za grzybkiem. No ale jakie te grzybki są. No popatrzcie na te tutaj tak fajnie. Rewelacyjnie przy korzeniu. Tu kolejne, tu kolejne, kolejne, kolejny. No jest ich tutaj od groma. No i popatrzcie całościowo, tutaj dosłownie, ja wiem, to są no dwa metry kwadratowe, bym powiedział, <laughs> czyli na dwóch metrach kwadratowych. Zobaczcie, jaka ilość grzybków i to jakich. No tylko spójrzcie na to. Ja nawet nic tu nie będę komentował. No i te kolory. No całokształt ich to jest no coś fantastycznego. No i spójrzcie tylko, przecież to powinno być zabronione. Patrzcie, jeden, jeden przy drugim dosłownie. Jakie grzybki, to, to, to nic. Ale spójrzcie na ten widok. Patrzcie. Normalnie tu jest zasiane. W takim zagłębieniu. No przepiękny borowiczek. No i ja już witam z domu. Jak widzicie na załączonym obrazku, no ilość jest potężna tego borowika, którego dzisiaj znalazłem, tych borowików. No nic mi nie pozostało, tylko życzyć wam miłej niedzieli. Dziękuję, że byliście ze mną. Zdrówka i tak dalej. A my widzimy się zapewne niebawem. Trzymajcie się. Hej.